Cześć, tu Roki, a to, no można powiedzieć, pierwszy odcinek z gry Lost Saga. Tutaj w tym odcinku zagram sobie jakieś mecze. Weźmy na przykład Team Match. No jeszcze mam rycerza na 42 minuty. Jak widzicie, nie mam już jego zbroi ani aureoli, bo czas mi już się skończył dla nich. Ogólnie jeszcze każdy następny odcinek będę nagrywał z moim kolegą. Nie wiem, naprawdę nie wiem, o czym mam mówić teraz. No, wygrywamy. 4 na 2 jest. Tak, padłem po raz pierwszy. Na razie. Na marne skilla użyłem. No, tutaj są moje statystyki. I teraz kto jest w czym najlepszy? Tutaj najwięcej obrażeń, najwięcej uderzeń. Obroń dalej nie zobaczyłem. Tutaj ile expa i peso dostaję.
Weźmy sobie może inne. O. Mało pinga mam niestety. No, to dobra. Pokażę wam może Crusade'a. Medium.
5, 4, 3, 2, 1. Start.
No. W Crusade'u chodzi o to, żeby jest 20 poziomów w każdym. Easy, Medium i Hard. No i właśnie są szkielety i musimy je wszystkie. Wejdziemy na następny poziom. Za 5 poziomów jest boss. Ja tak dobrze mi idzie, bo jestem sam i mam buffa. Czyli że większy atak, trochę speeda, jeszcze szybciej skille się ładują. To jest Trooper, to on strzela, nie lubię go jako bossa. Tak. Czy mniej osób gra, znaczy w jednej drużynie, a w drugiej czym więcej, tym większy jest buff. O, to jest Hunter. Ogólnie jako bossa to nienawidzę właśnie strzelających. Oraz tego Smile Jokera. O, Town Warrior. O, trafił mnie. Jak są tacy czerwoni, takie kontury mają czerwone, to znaczy, że są na chwilowo nieśmiertelni. I, o nie, muszkieter. Znaczy ogólnie muszkieter jako strzelający, nie, łatwy to nie jest właśnie. No ale dam radę, jako że to jest pierwszy boss. Oh my god, a może i nie?
Dam radę. Bo pięknie jeszcze ci mali. Ja już tylko latko sieknąć. No, gdy bossa zabijemy, to wszyscy mali padają. A po bossie zawsze się życie odnawia. Bokser. No i po pokonaniu pierwszego bossa, na medium oczywiście, co dwóch naraz wychodzi na ostatniej fali. Bo w medium są trzy fale. Easy jest jedna fala, a w hardzie to nie wiem. Bo szczerze to w hardzie nawet pierwszego poziomu nie przeszedłem. To jest medyk. Nie, nie chcę. O nie, trafił mnie dziad. Znowu. Pak. Coś podobnego jak do moich skrzydeł. Tylko że działa tylko podczas skilla i mogę nim na jetpacku mogę też do góry latać. A skrzydła tylko spowalniają. O, Robin Hood. To daje podwójny skok, ale że mam skrzydła, to mi akurat nie działa. To jest szaman. Czarny szaman.
O. Niego trzeba unikać właśnie takich czarnych dymków i pól. O nie. Poczekam, aż mi ten efekt minie. Że mam bufa, to szybko minął. O. Ognisty mak. Od razu deszcz meteorytów. Oh my god. No tego już chyba nie przejdę. Oh my god. Ach, dobra, to już po mnie. No i gdy się przegra, można użyć Golden Tokena. Ale mi go akurat szkoda, bo mam tylko 4. Tutaj oczywiście nie będę najlepszy, bo tylko ja jestem. No, dobra. Pokazałem wam Crusade'a. O. Nie wiem, kiedy zaczęliśmy, ale już chyba z 12 minut gdzieś nagrywam. No więc w tym odcinku to było na tyle. Cześć.